Dobra, dobra, siema, siema, kurde, witam. Szybki showcase'ik Turlesa, ale najpierw muszę pokazać wam jego intro i w ogóle, więc... Bo po prostu to jest obowiązek, żebym pokazał intro. To jest obowiązek.
強い。まさか、あのガキ。サイヤ人。こいつは、本物だ。
Po prostu kocham to intro. Co prawda to nie jest mój Turles, ale to w sumie tyle z tego miejsca. Przechodzę do jakiegoś red zone'a, więc widzimy się za sekundę. Halo, halo, dzień dobry. Dzisiaj lecimy z fizycznym Turlesem, więc... Już się witałem, ale z nawyku przy każdym rozpoczęciu nagrywania muszę tak zrobić. Dobra, dzisiaj w skrócie pokazuję fizycznego Turlesa i powiem tak, że zostawię sobie tego swojego Turlesa w... A w sumie... Kurde, to jest właśnie problem, że on na początku może mieć problemy z ki. Tylko jakby to zrobić? Dobra, chyba zaryzykuję i wezmę tego LR Coolera na pierwszy slot, wezmę w ten sposób, wezmę te fizyczne orby, a po fizycznych orbach wezmę STR orby dla kolejnego coolera, więc okej, dobra, superki w pierwszym slocie nie ma, więc można powiedzieć, że jestem bezpieczny. Jeżeli chodzi o Turlesa, to moim zdaniem jest to całkiem solidna karta, która tak samo jak AGL Turles, którego tam już wcześniej omawiałem, dużą siłę bierze z linków. A kto nie lubi linków? No, ale dobra, wracając, ma to fajne intro, które daje potężnego buffa, jeżeli chodzi o team, a jeżeli mamy w ogóle dwóch Turlesów, tam na lidera na przykład, więc to daje jeszcze większego buffa. No i tak, Turles niestety nie zwiększa sobie defensywy na super ataku, tylko zwiększa sobie z pasywki. No i oczywiście, żeby się w pełni zbudował, on musi robić superki, co jest nie najlepszym rozwiązaniem, ale żeby to szybko pokazać, to, znaczy nie to, żeby to szybko pokazać, po prostu przeczytam na szybko jego pasywkę. No i tak, leader skill to jest Space Traveling Warriors, Pure Science, Ki 3, HP Attack Def 170% i dodatkowy 30% dla Planetary Destruction i Low Class Warrior, czyli całkiem przyjemny leader skill. Jakieś tam karty nawet się znajdują w tym, więc okej. Okay. No i tak, super atak to zwiększa sobie atak stale.
Nieprzerwanie. I w dodatku leczy 6% HP z każdą superką, więc to jest całkiem przyjemne. No i dobra, tutaj ten fragment, co mówiłem. Jeżeli jest Goku Family przeciwnik, albo przeciwnik, który zawiera Gohan Kid, to włącza intro, które jest po prostu muelia. Extreme Class postacie dostają Ki plus 3, atak 18% do końca bitwy, czyli taki potężny support, bym powiedział. No i tak, atak def 160%, dodatkowy atak 60% i robi dodatkowy atak, który ma wysoką szansę na bycie superką, kiedy HP jest 50% albo więcej, czyli jak ma więcej HP team, to dobrze, bo Tarles może mieć dłużej pasywkę. Dodatkowy atak 100%, kiedy robi superkę. I w dodatku ki plus 2 do 8, redukcja obrażeń 5% do 20%. Więc jeszcze tutaj trzeba mieć pod uwagę, że zyskuje defa 40% do 160% z każdą zrobioną superką. Więc additionale na nim to jest dobry wybór. No i tak, atak effective against all types i w dodatku kolejny atak, który ma szansę na bycie superką, jeżeli zrobi już 6 ataków w bitwie, więc to no, trzeba mieć też na uwadze, bo po prostu pozwala to szybciej masakrować przeciwnika. A jeżeli chodzi o Active Skilla, to może być włączony, kiedy jest Goku Family przeciwnik, albo no tak jak do intra na trzecią turę, albo po prostu od szóstej tury. No i zadaje obrażenia, więc spoko. Build, ukochany unik. No i tak, link set bardzo tarlesowy, więc no, tutaj kilka tych fajnych linków, no i ten bardzo ważny, oczywiście ten, no i ten. Zyskuje bardzo dużo. A jeżeli chodzi o kategorię, to Space Traveling Warrior, Pure Saiyans, Planetary Destruction, Low Class Warrior, Movie Bosses, Terrifying Conquerors i Final Trump Card, więc można coś z tego ugrać. Wywalę sobie stąd Cheelai, tak mi się wydaje. Zrobię tutaj kilka tych ataków. Ok. Ten showcase będzie podobnie się toczył do tego AGL Tarlesa, którego w sumie i tak tutaj wpakowałem do teamu, ponieważ dobrze się linkuje, a moim zdaniem LR AGL Tarles też jest całkiem spoko. Szkoda, że nie dostał EZA, bo obrażenia nawet i bez EZA robi dobre. Jest supportem, ma sporo linków, no i pięknie, bo zestunował. W sumie to dziwne mi się wydaje troszkę. Dlaczego ten Tarles nie ma tego?
stuna żadnego. No ale to może tylko moje wyobrażenie jakieś. No i tak, tutaj druga tura ma już 336 koła defa. Jak już mówiłem wcześniej, nie zyskuje nic na super ataku. Super atak efekcie, bo z super ataku to on się buduje w pasywce. No i dobra, jakiś additional, niestety nie superka, jeszcze jeden. Okej, już przeskoczyliśmy do 5,5 miliona, a ja jestem ciekawy, jakie liczby wyrobi w ostatniej fazie tego Cella. Tutaj się postaram to w miarę szybko porobić, co prawda, żeby to szybko przejść, to by się przydały jakieś kryty, a ja jakimś super fanem krytów nie jestem, chyba że chodzi o tego coolera, który, można powiedzieć, za mną nie przepada. Okej, druga faza to już jest int. No i zostaję sobie w ten sposób, bo tam już wywaliłem z rotacji tą LR-kę. No i mam nadzieję, że Frendzik tutaj się czymś popisze. Tutaj mam mnóstwo supporta, w sensie, co ja gadam, mnóstwo supporta, ty masz do Terrifying Conquers, jeżeli jest dwóch przeciwników, a nie jeden. Jak masz supporta 50%, jeżeli jest Transformation Boost. Więc jednak odwołuję z tą toną supporta. A, miałem zobaczyć jeszcze builda Frienda. Additionale kryty, no ja bym tego tak nie zrobił, bo no kryty okej, ale to na początek bitwy, na początek walki, pojedynku. No i właśnie, nie mieliśmy szansy chociażby, żeby zrobić unik. Moim zdaniem 3 w unik to jest to. Okej. No mogę powiedzieć, że ładnie, biorąc pod uwagę, że nie miał tych kilku linków włączonych, to nie mam na co narzekać, nie mam na co narzekać. Kolejna superka. Co prawda, no, ty nie jesteś showcase'owym Tarlesem, ale jak pograsz dłużej, to... A może on chce być tym showcase'owym, no ale no. Niech już tak zostanie, jak już zacząłem, bo jednak omawianie Frienda to nie jest to. W sumie nawet nie zwróciłem uwagi, w sensie było widać, ale nie zwróciłem uwagi, jakie ma linki. Dobra, bez żadnych additionali coolerem, no. No dobra, no dobra. Dobra. Okej, tutaj Tarlesik mój na pierwszy slocik, 608 koła defa i on chyba jeszcze nie spełni zbudowany. I trzeba mieć na uwadze, że to już jest piąta tura, więc idziemy dość wolno.
A, i superka na pierwszym slocie, oczywiście. Jakoś nie zwróciłem na to uwagi, ponieważ chyba ma jeszcze leczenie w tym slocie, ale double digits, nie ma co narzekać. Zmniejszył mi tylko atak, więc to nie jest prawdziwa siła Turlesa w tej sytuacji. Co prawda, jeżeli chodzi o O, nie, dobra, mniejsza. Jeżeli chodzi o tą sytuację, to przynajmniej defensywnie już będę miał z głowy, bo pasywka będzie już włączona. Dobra, tutaj jest ten AGL. Chyba w ten sposób to zrobię. Frędzik tutaj lepiej to da radę niż te kulery, ponieważ no, przewaga typu i w ogóle. Tutaj mam nadzieję na kryty i że superki nie ma w ostatnim slocie, tylko w pierwszym. Poproszę superkę teraz, nie? A potem jak Turles zrobi swoje ataki, wtedy też bym przygarnął. Wolałbym jednak takie rozwiązanie, okej, zrobił Frędzik kryta, kolejnego kryta i okej, super atak, super atak, lubimy, lubimy. Taki, nie wiem, Dokkan czasami lubi sobie robić postacie, które działają trochę podobnie na zasadzie coolera, że się budują atakiem. O, i super. W tym miejscu ten atak mi absolutnie nie przeszkadza, albo troszeczkę, bo zadał <laughs> więcej obrażeń niż myślałem. Ale jakbym zostawił jednak coolerów w rotacji, to by nie było dobrze, to by nie było dobrze. Ale jak rzadko cooler leci z dodatkową superką. Może porobi coś więcej, może porobi coś krytów. Nie wiem, czy było to widać, ale mój... W sumie nie mój. Moje coolery <laughs> są na Rainbow. LRK, w sumie nawet do LR-ki mam SSR-kę przygotowaną. O, nawet u nich siadł. Nice. Dobra, Giant Ape forma, wszyscy na to czekaliśmy. A mianowicie czekaliśmy na serdecznego autoplaya. Dobra. No dobra, no przynajmniej coś tam se nastakuje. Jest taki plus. Jest taki plus. Nie mogę ich połączyć teraz. Nie z tym Turlesem, z tym Turlesem. I mam wszystkie linki włączone, 625 koła defa. Nie ma żadnego supporta, jeżeli chodzi o statystyki, tylko jeżeli chodzi o key.
Więc zostaje to w ten sposób. Mam nadzieję, że ten w środku Tarlesik sobie coś tam nastakuje. Może jakiegoś additionala by zrobił. Ten na końcu fajnie nas podleczył. O. I wynik to 7 milionów. 7 milionów to naprawdę przyjemny wynik. I biorąc pod uwagę, że hop na 55% może zrobić ile? 4 superki? Jedna superka standardowa, druga z pasywki, jeżeli HP jest 50%. Trzecia, która teraz wleciała, to z dalszej części pasywki po zrobieniu tych kilku super ataków, tych ataków. I kolejna, czwarta, to jest mianowicie, chwila. To jest atak, który właśnie <clears throat> z hidden potentiala wleci. Dobra, tutaj wezmę Active Skilla Coolera, żeby przeżyć do następnej tury, bo Cooler zniszczy mu akcję, więc.
俺は弟のように甘くはない。一人残らず根絶やしにしてくれる。この仕事。
Okej, Cooler to Cooler. <laughs> Nie ma co narzekać, nie ma co narzekać. W następnej rotacji z małpiołkiem. Okej. Dobra, wezmę Tarlesa do środka wpakuję, a Coolera na pierwszy, to miałem na myśli. A i tutaj chilla i te orby, no i w następnej turze DOKKAN Modzik wleci. Tutaj Cooler w ogóle jakie staty? Skromniutkie 12 milionów. Skromniutko, skromniutko. I uwaga, muele. Witamy w ostatniej fazie, gdzie jak rzadko wpakuję tego pana na środek. Tego pana na pierwszy slot też. Chwilę, co? A, bo to jest ten. Boże, pomyliłem sobie karty. Jakoś nie wiem czemu. W sumie no wiem czemu. Po prostu jak jest ten przetransformowany, to mi się plątają ich arty. Dobra, wiecie co? Ja tutaj wezmę tego Active Skilla, bo jak wszystko to wszystko, wszystkie linki aktywne, bez supporta jakiegoś większego niestety, bo tak wyszło, więc no.
<laughs> これがなんだかわかるか？お月様さ。はじけて、混ざれ。さあ、お前本来の姿を見せてみろ。
No jak na 55% to ten damage jest naprawdę dobry i lepszy od Beasta. No, lepszy od Beasta. Dobra, zaryzykuję, w ten sposób zrobię. Jak padnę, to padnę, jak nie, to nie. Ten cooler na końcu może mocno oberwać. Zobaczymy w ogóle ile. Dobra, ten double digits. Myślałem, że dostanie jakieś tam obrażenia małe, ale takie to są właściwie znikome. Okej. Dokkan Modzik jak zawsze dobry. Tylko zobaczymy, bo możliwe, że ten Turles teraz może go ubić. Ten fizyczny. 7 i 8, bez jakiegoś supporta. Tura, która to była, już nie pamiętam. <laughs> Dziewiąta tura. Okej, jeszcze jedna. No jakoś to jest pan superek nie chcesz robić. Chyba po mnie. Oj, chyba po mnie. Okej, będzie tu superka. O dziwo nie. Okej. A, witamy ponownie wielką małpę. Kartę, która ma szansę na bycie wielką małpą dwa razy. Ech, no dobra, kolejny autoplay. No i dobra, to by było na tyle w tym showcase'ie. Myślę, że mniej więcej zaprezentowałem, jak może wyglądać ten Turles w trochę lepszych, trochę gorszych sytuacjach. Więc coś z tego wyjdzie. Moim zdaniem karta solidna. Czy jest to topka dokkanowych kart? Moim zdaniem może tak. Nie jest na pewno w wysokiej topce, to na pewno. Ale biorąc pod uwagę Active Skilla, stakowanie ataku, intro, <laughs> to może się naprawdę przydać, jeżeli kiedyś w przyszłości wyjdzie jakiś Red Zone Superclass, gdzie będzie Goku Family przeciwnik, to wtedy myślę, że Turles będzie jedną z opcji, które polecą od razu do teamu. Więc no cóż, no ja dziękuję za oglądanie, widzimy się następnym razem, no i do zobaczenia. Cześć, cześć!